Wiecie, co zauważyłem? Nagrywam filmik już. Co to będzie? To będzie mój sto pięćdziesiąty? Już chyba mam nawet sto pięćdziesiąt na kanale. Nie wiem, może to będzie sto siedemdziesiąty, sto osiemdziesiąty filmik, który nagrałem. Wiecie, co jest zabawne? Znajomości, bo każdy nam mówi, że trzeba zrobić sobie tutaj znajomości, że trzeba, wiecie, zadać się z ludźmi, którzy tutaj są, żeby odnieść sukces na YouTube, bla bla bla. Ale mi się wydaje, że większość ludzi robi to źle. Patrząc na tych influencerów, bo wy nie widzicie D M-ów, wy nie widzicie prywatnych konwersacji, wszystkich komentarzy, bo czasami YouTube blokuje, tak? Wy wszystkiego nie widzicie. Jako zwykły, zwykła osoba, która po prostu lubi sobie obejrzeć kogoś kanał. I jest to niesamowite, ile ludzi po prostu widać po nich, że oni to tak wymuszają, że oni po prostu wpisali w Google'a, jak zrobić dobre liczby na YouTubie. Przeczytali, o, zrób sobie znajomości, wspieraj innych twórców. Ale oni tak naprawdę mają to głęboko w dupie. Im nie zależy na twoim dobru, na tym, żebyś ty się rozwijał. Im zależy na tym, żebyś ty dawał im atencję, żebyś ty mówił o nich na kanale, żebyś ty był ich złotą przepustką. Ale najdziwniejsze jest to, bo ja rozumiem, jakby mały kanał tak robił, chociaż i tak uważam, że zaraz, zaraz przejdziemy do głównego tematu. I zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, już pamiętam. To jest niesamowite, że o wiele większe kanały próbują ciebie zdobyć, nie? Próbują, po prostu piszą komentarze, ale piszą takie komentarze, że to widać od razu, że ich, że ich nie obchodzisz. Że im zależy tylko na tym, żebyś powiedział, tak jak mówiłem na kanale, coś napisał o nich. A co się z tobą stanie, to nikogo nie obchodzi. On ma to gdzieś. Dlatego jeżeli jesteś influencerem, youtuberem, zwał jak zwał, to błagam cię. Oglądaj tych, wspieraj tych, na których naprawdę ci zależy. A jeżeli widzisz, że ten typ nie jest dla ciebie, ta typiara nie jest dla ciebie, to przestań ich subskrybować. Przestań, przestań ich oglądać.
Nic nie jest złego w tym, że nie lubisz kogoś, tak? No, każdy ma swoje preferencje. Na przykład, no mi nie siada Poke V C R. I nie mówię, że on jest zły. Po prostu, no, jego content mi osobiście nie leży. Więc po co mam go wspierać? Po co mam, jeżeli sam bym kogoś nie oglądał, ktoś mi nie pasuje, no to nie będę go oglądał, tak? Jeżeli ktoś mi pasuje, widzę, że robi dobrą robotę, jak ogram to, jak Snowy, Snowy też bardzo dobry content robi, Polycollect, która też Daily ostatnio zaczęła robić. Poke Kacpi, dwa K Poke, nie pamiętam co było dalej, Azrach. No to mi oni się dają, mi oni leżą. Ja wierzę w nich. Ja lubię ich content. To nie jest tak, że ja oglądam ich tylko dlatego, żeby dostać subskrypcję i coś tam, żeby, żeby nagle pisali o mnie na Instagramie, na YouTubie. Nie. Ja ich oglądam, bo mają zajebisty content. Ja ich oglądam, bo przyjemnie się to ogląda. I wiecie, są różne sytuacje. Tak jak na przykład, no, Pokemordy działają mi na nerwy. Każdy, lud, nie, Card Quest on się nazywa, też mi działa na nerwy. Ale czy to znaczy, że ich nie lubię? Czy to znaczy, że robią zły content? Nie. Okej, chociaż z Pokemordami to bym się pokłócił. Ale czy Card Quest robi zły content? Nie. Mi się wydaje, że jego pomysł jest naprawdę fajny na kanał. Mi się wydaje, że on ma w głowie, on dokładnie wie, co chce robić. I to mi się podoba. No ale jeżeli nie czuję potrzeby, jeżeli, no tak jak mówiłem, jeżeli mi nie siedzi, jeżeli nie lubię jego kontentu i wolałbym oglądać kogoś innego, to po co mam go oglądać? Po co mam mu pisać, że ale świetny filmik, ale dobra robota, coś tam, coś tam. Skoro tak nie uważam. Bo uwierzcie mi, że to widać. To widać na pierwszy rzut oka, kto tutaj jest, bo naprawdę ciebie lubi, bo naprawdę myśli, że twój content jest dobry. A kto tutaj jest? Dlatego, że chce sławę, chce się wzbogacić na tobie. Też nie bójmy się przyznać. Ja osobiście uważam, jeżeli jesteś chłopakiem, dziewczyną, nieważne. Ja jestem... Ja lubię dziewczyny, nie? Ale jeżeli miałbym mieć taką sto na dziesięć, taką jak jest tutaj taka moja idealna, nie? Jeszcze jest ta o wiele bardziej idealna i ona by miała wkurzający głos, to bym nie potrafił z nią być. Więc są też czynniki, na które nie masz wpływu. Nie lubię kogoś, bo ma wkurzający głos. I to wiecie, każdy ma swoje inne preferencje, tak? Na przykład mi ten głos, mogę go nienawidzieć, po prostu denerwuje mnie.
A druga strona może się zakochać w tym głosie. Może sobie pomyśleć, Jezu, jaki on ma śliczny głos. Jaka o głos anioła ona ma, no przepiękny. Wie-, więc wiecie. Hej, Mar-, Hej Marzia, Hej Marzia też robi bardzo fajny content. Bo ona nie robi o kartach, ona też robi o figurkach, o różnych rzeczach. I jakby wiecie, no, znajdziecie swoich ludzi, tak? Tak jak mówię, może wy mega lubicie Card Questa, może lubicie Pokemordy, nienawidzicie Pokekacpiego, nienawidzicie kogoś tam. A wy róbcie swoje. Ale jeżeli kogoś nie lubicie, jeżeli kogoś, no, nie czujecie potrzeby wspierania, to po co marnujecie czas? Marnujecie sobie czas, bo piszecie komentarze, oglądacie jego filmiki. Marnujecie jego czas, bo musicie odpisać na komentarz, coś tam, coś tam, musi się kłócić z takim idiotą jak ty, bo ty nie potrafisz po prostu nie kliknąć w filmik. Więc nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć, tak. Oglądaj tych, co lubisz, wspieraj tych, co lubisz. Nie trać czasu na ludzi, którzy ci nie siedzą. Nie klikaj ich filmiki. I tyle chyba, nie? Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. I do następnego.